Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagram w jakąś losową grę Among Us. W sumie dawno nie było tak popularne Among Us, dlatego że już doszło Stumble Guys, co tu mam? O, mój kolega. Zagrajmy z nim. Aha, bo to głupie logowanie. Co to chce to logowanie? Zmiana gry. Chcę po prostu z moim kolegą zagrać, a tu nie chce mi się logować. Zostaw mnie. Premiera Elon Musk, troll na... Ta nawet nie można... O! Ale pewnie gra skądś. No bo gra z nikim. Dobra, widzowie. Sobie tak pomyślałem.
Lody, bo jest sobota.
Nie, mama! Zagramy sobie w Die Hard. Dziecko Wojan. No to. Dziecko Wojan, troll na nobu. Raz Wojan robił troll na palionie, że Nubek i Wojan dzidzia było. O, zobaczcie, no. Wybrałem sobie Akacza. Jestem po ukraińskiej stronie. No, mogę zmienić na polską. W sumie zmienię na polskę. Akacz jest najlepszy. Może jakoś nie respi tak HP, ale u mnie to. Walimy cię za akacza! Aj. Bambiki. A muszę się respić! Jezus, myślałem, że chłop. Dzięki za pulkę respu. Ej, tu był jakiś czerwony chłop. Idę za to na zemstę. Essa, ludzie!
O! 2 HP. Nie, zmierzyli nam. Szkoda. Wchodzę i wchodzę z gry, dlatego że to działa na ekranie. Może byście chcieli takiego. Słaby ten pistol. Co jeszcze ta gra mi chce wpychać? Reklamy. O nie, ktoś... Zrobiłem... Mam początkową... Broń jest taka mocna? Ja... O nie, żartując. No ja wiem, czemu ja tak mam. Przecież zbrałem początkową broń. Myślałam, że to jest taka broń. Zobaczcie. To nie ta. Bo to mi się nawet nie chce używać. Myślałem, że taka. No to jest chyba bardziej na takie bombardowanie. Ale z nich bambiki. To jest takie jakby na uciekanie. Bambiczki. Essa, widzowie. Co to za kupa? 5 masaży do dupy.
Ej, w ogóle to się nagrywa? Tak. A, dobra.
Teraz ja bym chciała.
Zobaczcie. Nagrywam dalej odcinek, czekaj. Dobra widzowie, bo ja nie mogę mieć takich krótkich odcinków. Dobra, mama. Tak?
If you play the game Roblox, you can download.
Słucham? A. Mama, mama Kaliny.
O, okej.
Mama, mama Kaliny. Mama, mama Kaliny. Dobra widzowie, tylko ktoś dzwonił do mnie.
A wpuściłeś, tak?
Tak. O Jezus, on nas...
Hej, cześć. Nie, no bo Aleksander mi porwał telefon, bo sobota dzisiaj, nie? No to on jest na...
Wczoraj wieczorem pisałam do ciebie.
Tak? O kurde, sorry. No dobra, ja muszę i tak włosy umyć.
Napisałam, będę wcześniej. Czy mogę być wcześniej?
O, sorry. No, jak najbardziej. Sorry za burdel, bo ja jestem, wiesz, jeszcze mieliśmy awarię to.
A co się stało?
Ernest wymiotował.
O!
No. Już, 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 już.
No spokojnie, ja poczekam sobie umyję głowę i...
No usiądź, usiądź, no, proszę cię. Kawkę?
No za chwilę sobie wypiję.
Dobra, to ja szybko te włosy wtedy.
Tak.
Zerkniemy, o, bo ja się tutaj od babci dostałam nowe sadzonki i mówię, że one stoją w wodzie, to chciałam szybko je posadzić i do wariata.
Bo ona dzisiaj przyjdzie.
Tak, tak, no. No. Wiesz co, kupiłam suknię, zobacz, może zanim się będę myła.
Chociaż ładne.
No, ale jak swoją ciężarką, no wyglądam jak jakaś no, sama muśka. I nie wiem, ja się w niej dobrze czuję, bo ona, wiesz, wszystko przebywa.
Ale myślę, że też bardzo ładna jest.
No ja myślę, że...
Wczoraj w szkole też widać ładna.
No właśnie też tak myślałam, że tą, ja ją tylko do szkoły ubrałam, czy tak, bo ona takie opinała i nie wygląda taka gruba. W tej ja ci pokażę, jak wyglądam, dobra? Tak na szybko. To mam wyprane, wiesz, ja jeszcze muszę coś na jutro, nie? Jakbym poszła na dzisiaj.
Muszę zrobić źródełko swoje.
Zobaczymy, Ernest. No, już chyba klejem. Wiesz, to były fajne. Fajne ma sukienki babka i jeszcze mi upust dała i taka doradzała.
Widzowie, zobaczcie.
Nie wiem, zobacz, taka...
Bigosmak.
Bardzo fajne.
Tak, a nie wygląda taka, bo
On ma... Boom!
Zrobić?
ja mam, wiesz, ja mam ten, nie mam stoika, mam żelego, nie?
Ej, widzowie, szkoda, że nie można grać online i ja
Musisz ten, no.
No, tak mi się wydaje i mam jakiś tam nowy, jakiś berberki takie, no coś nowego będę.
mogę... Patrz, patrz jaki bambik bez fałdolców. Ale drugi mnie pokonał.
Wydaje się, no,
Bałagan na głowie zrobimy, będziesz
a, no, super.
To nie miało trwać.
Ja to suknię, oszalałam.
Ej, dobra, lepiej tu, bo gra chyba przewidziała.
Ja będę
Ej, lol! Właśnie. Dobra, tu nie ma, dlatego że tu już widać.
Mamy w ogóle Dzisiaj wyskoczę, co?
Nie, trudno.
Chociaż jeszcze odkurzenie wiesz jak. No bo potem jak jest z tymi włosami, chyba że... No nie wmoczę ich chyba, co? No dobra, przebiegnę.
Niech się przemyje.
No, na bok, no.
Wygraliśmy, widzowie.
Siupaj sobie. Może... Czekaj, może ci tą kawkę wstawię, co? Chcesz kawkę, czy chcesz sobie ten?
Teraz już nie zapomniałem, widzowie.
No to może. I sobie sama zalejesz, nie?
Ale mój prawdziwy kraj, widzowie.
Wczoraj jak tam chłopakom poszło obcinanie włosów? To już było?
No, obojętnie.
Tak?
Jak z więzienia wygląda.
Co to jest za kraj?
No pewnie się śmiali, co?
O Jezu, mieli taką radochę, słuchaj, że to po prostu szok, nie?
No myślałem, co to się przysłuchiwał już.
No nie ma już Polski.
Ten pierwszy to tak. No jasne, że tak. No dopiero...
Dobra, USA, bierzmy.
Musisz zrobić wiecie, że to właśnie należy do nowej szkoły.
Aha, przed trzeba było zrobić.
Mój prawdziwy kraj.
On zrobił duże oczy, nie? Tak,
Aha.
Szukam Polski.
ale o co chodzi, nie?
Ale na pewno mój prawdziwy kraj to jest ten. Widać po moim X-ie. Weźmiemy sobie minigana.
Koniec, no dokładnie.
Ale naprawdę. Ach, widzowie, nie uwierzycie. Naprawdę to jest ten kraj. Ale dziwnie robi moonwalka.
Co tam, Ernie? Będziesz zdrowy? Jesteś zdrowy? Ja jestem zdrowy, nie? Dobra, ciocia, ja zmiatam. Ciocia zaleje. Tu jest ten.
A!
Zobaczmy, to brudno, Ernie. Będzie brudno u nas.
Atakują naszą bazę.
Będzie fruwać na miotle. Co powiesz?
Mama może myju, poczekaj. Mama
Ja tu jestem.
Mama.
Słucham, ja tu jestem. Zrobić cioci, zrób cioci kawę.
Idź zrobić, ciocia mamie będzie robić ciapcia w domu, wiesz? Ciocia przyszła włosy obciąć.
Tak.
Tobie zrobimy ciapcia? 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 Ciapcia?
Nie chcemy nic.
No, ciocia będzie.
Widzowie, wiem, że już dużo gramy sobie, ale musimy zrobić.
Tak, no idź, kochanie, mama będzie tutaj, tak? Mama zrobi myju, myju.
A słabe, zrobimy to. Brer. I to jest fajne. Ale to wygląda jakby taki tryb anime. Nie, muszę...
No to niech będzie taki. Dobra. Lecimy. Porozstrzelajmy im mózgi. O! Ktoś ma akacza! Dobrą ma taktykę, ja już mu pomogę. Nie gin! O! Nie! Najlepiej chyba zmienić na akacza. Ono buchnęło coś. Według mojej pamięci tu się nie opłaca. Ej, bo my tego nie przejęliśmy. Porozstrzelać im mózgi. Patrz, bo... Ernil! Du, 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 du. Pum, pum. Nie! Respił to! Ej, też mam Ej, jak ja mam? Chyba minigana! Cześć, Ernal, chodź! Strzelamy im mózgi. Dobra, widzowie, narka.